Obieraliście kiedyś jabłko na czas? Twój stan zdrowotny i kobieta, z którą związałeś swoje życie, tak naprawdę była lekiem na twoje y, zło.
Po, w dużej mierze tak, wiesz co to...
Ja tej osoby nigdy nie spotkam, więc po co tracić chociaż w moim życiu sekundę czy dwie?
Mocne słowa. Mawiają, że jesteś królem kostki brukowej, czy to prawda?
Wiesz co, królem, może nie. dwadzieścia trzy lata, jestem brukarzem, zajmuję się brukarstwem. Jest to, można powiedzieć, moje życie, nic innego nie potrafię robić.
Jak to ostatnio powiedziałem w Google Boxie, hrabia Kostkulla. Pochwal się, no pochwal się.
A, <laughs> ostatnio na swoim kanale YouTube Abusiga robiliśmy sobie z moją żoną tatuaże. Wybieraliśmy sobie po prostu te tatuaże i nikt nie wiedział, co będzie miał z nas wytatuowane. No i moja żona wspólnie z kamerzystą wybrali mi tatuaż, którym mogę się tutaj Państwu pochwalić. To jest po prostu moje dzieło sztuki, to jest moja strona internetowa.
Do kamery. Do kamery.
O.
To jest najnowsze dzieło sztuki, które będzie ze mną już do końca życia. Kostka brukowa Behaton i strona internetowa kamienie kropka p l.
Kamienie X.
Kostka brukowa i moja praca to jest element mojego życia. Ja jestem bardzo zadowolony z tego, że pracuję w tym zawodzie całe życie, bo to jest bardzo ciekawy zawód tak naprawdę, bo tworzymy.
Czyli tak naprawdę zajmujecie się zupełnie czymś innym, tak?
Tak, no Krzysiek jest zawo- Krzysiek był zawodowym sportowcem, no ja jestem zawodowym brukarzem.
Dokładnie.
Szybkie samochody. Abus widuje cię Twingo, ale benzyna staniała, więc częściej wyprowadzasz swojego czarnego potwora. Ile to ma koni?
Mówisz o korwecie?
Tak.
Korweta ma siedemset pięćdziesiąt pięć koni.
Ile to pali na sto?
No i tu muszę cię zaskoczę cię, ponieważ nie wiem, jak jadę na przykład nią nad morze przy prędkości sto sześćdziesiąt sto siedemdziesiąt na godzinę pali, można zejść do spalania około dwunastu litrów na sto kilometrów.
Nawet.
Tak, po mieście, bo ja mam lekką nogę, ja, ja, ja mam lekką nogę, to powiem ci po mieście, po mieście mieszczę się spokojnie w piętnastu litrach.
A, a powiedz mi, jak z tą policją? Temat taki mocno drastyczny.
Znaczy generalnie, słuchaj, jedyne co, jak z tą policją, ja bym mógł się na ten temat wypowiedzieć bardzo obszernie, dlatego że to, co ludzie widzieli w internecie, to jest część tylko tej kontroli.
Mhm. Mhm.
Generalnie e, okoliczności powstania tej kontroli też są bardzo kontrowersyjne. E, ja bym tu, tu mógł się mocno po prostu rozwinąć. E, domyślacie się Państwo, skąd to się wzięło, tak? Po prostu, na, na, no, moim zda-, słuchajcie, no moim zdaniem na tej kontroli po prostu ktoś sobie chciał zbić lajki i, lajki i wyświetlenia.
A zdradź trochę, powiedz coś.
Moim zdaniem ta kontrola to była jedna wielka ustawka.
Mhm.
Generalnie zaczerpnąłem też gdzieś wiedzy. Jest bardzo dziwne, że słuchaj, ten samochód wyprowadza, nie jeździ w zimę w ogóle, tak? I słuchaj, trafia się kontrola policji między godziną dwunastą a dwunastą trzydzieści tuż pod moim domem. I panowie akurat wychodzą ze sprzętem do mierzenia folii, yy, wiedzą, że nie mam rejestracji, wiedzą, że mam yy, rejestracji na, założonej na, na, na przednim zderzaku, gdzie nie ma miejsca na umocowanie tak naprawdę tej tablicy rejestracyjnej.
Mhm.
Szyby mam za, yy, zaciemnione folią i na, nagle wyskakują panowie I dokładnie skupiają się na tych na przykład y, dwóch, y, prawda, pozycjach. Rejestracja i, i, i szyba i generalnie pan policjant jeszcze dochodząc do mojego samochodu już wiedział, kto siedzi na fotelu pasażera, mimo tego, że nie było takiej mo- możliwości, bo był dwa metry za samochodem, a już powiedział, że po prostu o, pan, ten, ten człowiek, który tam ze mną prosił mnie, pół roku się mnie prosił, żeby nagrać ze mną ten materiał, siedział na miejscu pasażera, a policjant, policjant będąc dwa metry za samochodem już wiedział, kto siedzi na fotelu pasażera, prawda, w mojej korwecie.
Mhm.
Jedyne co, jedyne co tam powiedziałem, to powiedziałem, że ja na pana płacę podatki yy, i, i to oburzyło bardzo internautów. Ja generalnie na końcu tej kontroli też powiedziałem, że dziękuję za niski mandat, niepotrzebne były te nerwy na samym początku, ale drodzy Państwo, no co wam mogę powiedzieć, ja też sobie nie pozwolę, żeby po prostu policjant, czego ludzie też nie widać, czego nie widać na filmie, yy, to po prostu mówił do mnie po prostu w nie taki sposób, yy, jak potrzeba.
Mhm.
No nie, niestety, ale policjant nie ma prawa powiedzieć mi, co ja mam mówić w telewizji, co ja mam mówić mi u siebie w domu, czy co ja mam mówić gdziekolwiek, a na filmie ten policjant po prostu pro, prowokował mnie swoje, swoją narracją i przez moment po prostu, przez moment po prostu jedyne co powiedziałem, to powiedziałem, że ja płacę na pana podatki i sobie nie życzę, żeby pan yy, w ten sposób do mnie mówił. Natomiast burza cała w internecie rozpętała się, dlatego że tam stała korweta, za korweta, no powiedzmy jest drogim samochodem, stała tam korweta, nie jakiś, wie pan, wiesz, yy, duży Fiat i yy, narracja tabloidów przede wszystkim, nagłówki, yy, osiłek z Gogglebox, yy, co tam jeszcze było, Gwiazda, no to ludzi wiadomo, to boli.
Mhm.
Ja generalnie hejtem się nie przejmuję, no ja tam nic nie zrobiłem złego tak naprawdę, no można obejrzeć ten film sobie na YouTubie, jeszcze przeanalizować. To, to jedyne słowa, które są kontrowersyjne, które padły z moich ust, no to powiedziałem, że płacę na tego policjanta podatki i nic więcej.
I nic więcej.
Słuchajcie, podczas kontroli nie ma ludzi, którzy się od razu zgadzają z mandatem.
Krzysiek?
Każdy dyskutuje, każdy, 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 no wiadomo, nerwy podnoszą każdego kiedyś.
Mhm.
Ja jeszcze wró- wrócę do kontroli. Ludzie jak widzą nagłówek, wiesz, w mediach, na, jak tabloidy piszą, że jesteś gwiazdą, prawda?
Mhm. Tak.
No to najczęstsze komentarze, kto to jest, co to za gwiazda i tak dalej. Ale ludzie, mnie czy Krzyśka tak naprawdę w mediach oglądają miliony ludzi.
To prawda.
Ja nie uważam siebie za gwiazdę, ja nie chcę być nawet gwiazdą.
Mhm.
Ja uważam siebie za uczestnika programów telewizyjnych.
Ale przecież to nie jest nasza wina, że o nas ktoś tak napisze, no.
Dokładnie, jesteśmy na tyle ciekawymi osobami, że piszą o nas tabloidy.
Mhm.
Dokładnie.
I powiem wam jeszcze tak, na przykład tu, tutaj ludzie cię zlinczują, ale jak ja dostaję tysiąc wiadomości dziennie, udostępnij zbiórkę na chorą Małgosię, na chorą Kasię i ja te zbiórki udostępniam, to dobrych rzeczy ludzie nie widzą. I wiesz jak to jest? Jesteś najlepszym bokserem na świecie. Wygrasz sto walk, przegrasz sto pierwszą i twoi hejterzy Dowartościowując się na twojej porażce, pierwszych stu walk wygranych nie pamiętają.
Przegrasz jedną. Nie pamiętają?
Pamiętają tylko jedną porażkę. Niestety ludzie są nieszczęśliwi, zawistni. Internet daje po prostu możliwość wyładowania swojej złości, swojej frustracji na kimkolwiek w internecie. I powiem ci, wystarczy, że będziesz człowiekiem, który coś w życiu osiągnął, automatycznie to się nie, automatycznie to się już nie będzie się podobało właśnie tym zawistnym ludziom, którzy nie osiągnęli nic.
Na miękko bierzesz taki hejt w internecie?
Tak, teraz już tak.
Mhm. Krzysiek?
Na początku się tym denerwowałem, teraz po prostu nie ma to dla mnie najmniejszego znaczenia, bo jeszcze się rozwinę w temacie. Nie ma, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Naprawdę, mogą pisać ci ludzie, co chcą, ile chcą.
Mhm.
Mi tych ludzi jest tak naprawdę żal i szkoda, ponieważ to są ludzie, którzy nic w życiu nie osiągnęli, nigdy nie osiągną. Poza tym, że mogą wyładować swoją frustrację w sieci.
Mhm. Będąc anonimowi.
Tylko będąc anonimowi oczywiście. Powiem tylko tak, ja jestem mocny psychicznie, Krzysiek też, my na to nie zwracamy uwagi, ale są osoby wrażliwe, których taka nagonka, taki hejt, ci wszyscy nieudacznicy z internetu mogą doprowadzić, że taka osoba nawet popełni samobójstwo, więc moim zdaniem hejt nie powinien być anonimowy, to jest po pierwsze. Normalnie ci ludzie powinni być karani, bo ci ludzie są bardzo niebezpieczni w sieci, bo jak się zbierze taka banda na normalnego człowieka, mogą doprowadzić do załamania nerwowego tej, tej osoby, jeżeli ta osoba jest wrażliwa. Ta osoba oczywiście może sobie z tym hejtem nie poradzić i może po prostu się targnąć na własne życie przez tak naprawdę rzeczy nieistotne, przez bandę, można powiedzieć, przestępców internetowych, bo dla mnie to są przestępcy internet, internetowi.
Mhm.
Dlatego jeżeli, mam nadzieję, że bardzo dużo ludzi będzie oglądało ten podcast i chciałbym po prostu powiedzieć wszystkim ludziom, czy jesteście osobami publicznymi, czy medialnymi, czy jesteście zwykłym Janem Kowalskim, nie bierzcie sobie do serca tego, co mówią o was ludzie. Jeżeli gadają, to bardzo dobrze, niech tylko nie przekręcają nazwiska i pamiętajcie, że te słowa nic nie ważą, nie mają żadnego znaczenia, bo to są, to nie ma żadnego znaczenia w waszym życiu, nikt za wasze życia nie przeżyje, nie martwcie się, się tym, róbcie wszystko, żeby po prostu być szczęśliwym, żeby z biegiem czasu założyć rodzinę, żyć w rodzinie i nie ma innych większych wartości, jak prawdziwa przyjaźń, rodzina i nic więcej się nie liczy.
Mhm. Mhm.
Możesz nawet być biednym człowiekiem, możesz nie mieć pieniędzy. Najważniejsze jest to, jak masz poukładane życie, jeżeli chodzi po prostu o, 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 o sferę uczuciową, o bezpieczeństwo, o to trzeba dążyć w życiu do tego, żeby mieć na kogo liczyć, żeby nie być samemu w życiu. Po prostu mieć szczęśliwą rodzinę. Ja, ja, dla mnie to są najważniejsze wartości. Rodzina, spokój, szczęście, zdrowie i dziękuję.
A żyje się raz i to życie trzeba przeżyć tak, tak, żeby jak się umierało, móc sobie powiedzieć, fajnie było.
Chwila, nie zgodzę się z tobą.
Bo będzie polemika.
Żyje się, człowiek, dusza jest, dusza jest nieśmiertelna.
A, bo, a, bo, a, bo tak, bo on, bo on wierzy, bo on wierzy, że później będzie krukiem, tygrysem.
Ja wierzę w reinkarnację. Mhm. Ciało jest, pamiętajcie ludzie, ciało jest wypożyczone. Dusza żyje wiecznie.
Ty, było tam coś w tym jabłku?
Nie.
Nie.
<laughs>
Ale naprawdę, słuchaj, dusza żyje wiecznie. Każdy człowiek ma duszę. Uwierz mi, jest coś takiego jak dusza. Każdy człowiek ma duszę i ta wędrówka dusz. Ja wierzę w wędrówkę dusz. Ciało jest wypożyczone. Teraz tutaj spędzam na przykład na ziemi pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Ciało wiadomo jest, ale dusza wędruje dalej. Będziesz po prostu żył dalej i tylko będziesz na przykład, nie wiem, krukiem, kotem, Kaziem Kowalskim, czy tam jakimś kucieny bagonem Alene Du z Afryki na przykład, rozumiesz?
No dobra, ale jak tu będziesz odjeżdżał, to trzeba sobie powiedzieć, fajnie było.
Fajnie było.